Siemanko, moi drodzy, witam Was w kolejnym krótkim wideo z serii o Bybit. Tym razem poruszymy zakładkę byvotes tutaj na spocie i mamy tutaj ją w zakładce Trade i mamy na samym końcu byvotes. No i generalnie rzecz biorąc, polega to na tym, że jeśli macie jakieś coiny, ja choćby nawet mam tutaj zastejkowane 500 BUSD właśnie na Bybit, no to dzięki temu mam tutaj 555 głosów, które można wykorzystać na takie akcje jak właśnie ta, gdzie głosujemy, który token jest ulubiony i jeden z tych trzech tokenów zostanie wylistowany właśnie na giełdzie Bybit. No i jeśli trafimy w ten token, który zostanie wylistowany i faktycznie on zostanie wylistowany właśnie na tej giełdzie, tak jak ja na przykład zagłosowałem tutaj na MDAO, no to dostaniemy airdrop właśnie w postaci tego tokena. No oczywiście wygrywa coin, na którego najwięcej będzie głosów, na którego najwięcej osób tutaj postawi. My mamy tutaj pewną strategię właśnie z ekipą Maniacy Biznesu i tą strategię macie opisaną właśnie na Discordzie, jak głosować i jak wybrać sobie tego coina, który będzie miał duże prawdopodobieństwo wygranej, bo to oczywiście nie oznacza, że akurat ten coin wygra. No i w tym przypadku ja sobie zagłosowałem właśnie na MDAO, tak uznaliśmy, że ma bardzo duże prawdopodobieństwo na to, żeby tutaj wygrać, więc moje wszystkie głosy poleciały na MDAO. No i oczywiście głosowanie jest proste. Potem jak się już zalogujecie na giełdzie Bybit, przechodzimy sobie do zakładki Trade, byvotes i tutaj pokazuje nam się takie okno, klikamy sobie Vote Now. No i tutaj oczywiście mi w tej chwili już nic nie wyskoczy, ale w tej chwili u Was będzie do wyboru, jeśli oczywiście stejkujecie jakieś coiny, będziecie mieli do wyboru tutaj ilość głosów, którą chcecie postawić. No oczywiście możecie postawić na 3 coiny i rozdysponować po prostu swoje głosy pomiędzy, aczkolwiek najlepiej postawić tutaj na jedną konkretną, no bo wtedy zwiększacie szansę zwiększenia swojego dropa, aczkolwiek zmniejszacie szansę na wygraną, tak? Jak rozdzielacie sobie te głosy, no to macie większą szansę na to, że coś wygracie, ale jeśli postawicie wszystko na jedno, to macie zwiększoną szansę na to, że zgarniecie większą pulę. Więc coś za coś, jak to się mówi, kto nie ryzykuje szampana, nie pije. No i generalnie rzecz biorąc, how to participate in byvotes, tutaj macie wszystko opisane. Jest snapshot phase na samym początku, czyli get votes by holding tokens before the snapshot time, więc jeśli macie tutaj 500 dolarów, no to otrzymujecie 500 głosów plus 50 głosów za weryfikację. No i później jest voting phase, czyli ta faza, która teraz tutaj trwa. Zobaczcie, trwa ona jeszcze 12 godzin, czyli do 10 lutego do 5 czasu UTC. No i później mamy allocation phase, gdzie będzie sprawdzanie, kto ile dostał tych tokenów, no i results announcement, czyli po prostu rozdysponowanie już tych tokenów do osób, które zakwalifikowały się, aby je tutaj dostać. No i tutaj mamy poprzednie też wygrane, zobaczcie, past winning list. No i tutaj też mamy wyniki, jakie można było tutaj zebrać. Dobra, także moi drodzy, to wszystko w tym krótkim wideo. Pamiętajcie, że jeśli nie macie jeszcze konta na giełdzie Bybit, to koniecznie załóżcie sobie z linku, który znajduje się w opisie tego wideo, bo to Was uprawni do promocji i bonusów, które można zyskać na start, zakładając konto na tej giełdzie. Także moi drodzy, to wszystko w tym wideo. Pamiętajcie o subskrypcji do kanału, łapce w górę, komentarzu, no i oczywiście wbijajcie na nasz kanał Discord. Trzymajcie się, do zobaczenia w następnych materiałach. Cześć!